Witam, witam mordeczki, puchary klubowe, szóstego ósmego września, Liga Mistrzów, Liga Europy i Liga Konferencji w końcu fazy grupowe. Liga Mistrzów, zaczynamy Dortmund Kopenhaga na jedynce jeden trzydzieści pięć. Dynamo Zagrzeb remisuje bombkowo z Chelsea za cztery siedemdziesiąt. Benfica ogrywa Maccabi Haifa jeden dwadzieścia pięć. Real Madryt na wyjeździe pokonuje Celtic jeden sześć. P S G z Juventusem jeden jeden trzydzieści pięć. Bombkowy remis Lipska z Szachtarem za siedem zero. Milan również remisuje na wyjeździe z Salzburgiem za trzy dziewięćdziesiąt. No i Manchester City ogrywa Sevillę za jeden czterdzieści pięć. Druga plansza Ligi Mistrzów to Ajax Rangersi. Też bombkowo remis pięć zero. Sporting na wyjeździe ogrywa Frankfurt trzy trzydzieści. Remis Atletico Madryt z F C Porto trzy sześćdziesiąt. Barcelona rozgramia Pilsno jeden dziesięć. Leverkusen na wyjeździe ogrywa Klub Bryż za dwa dwadzieścia. Bombkowo Inter u siebie pokonuje Bayern Monachium za cztery zero. Napoli Liverpool remis trzy osiemdziesiąt i kolejna bombka Marsylii na wyjeździe z Tottenhamem za siedem zero. Liga Europy to Union Berlin wygrywa z Royal Union z Belgii za jeden sześćdziesiąt. A E K Larnaka Rennes dwójeczka jeden siedem, Fenerbahce Dynamo Kijów jeden jeden sześć pięć, H J K przegrywa u siebie z Betisem za jeden czterdzieści, Ludogorec Roma dwójeczka jeden pięćdziesiąt pięć, Malmö Braga dwójka dwa trzydzieści pięć, bombkowo remis P S V Bodo Glimt pięć zero, Arsenal na wyjeździe pokonuje Zurych za jeden czterdzieści, Monaco wygrywa na wyjeździe również z Crveną Zvezdą Belgrad za dwa dwadzieścia, remis Ferencvarosu z Trabzonsporem za trzy trzydzieści, dwójeczka w meczu Lazio Feyenoord trzy siedemdziesiąt, remis Manchesteru United Sociedad trzy dziewięćdziesiąt, Nantes Olympiakos dwójka trzy zero, Omonia remisuje u siebie z Szeryfem Tiraspol za trzy trzydzieści, Freiburg ogrywa Karabach jeden cztery, no i na zakończenie Ligi Europy mamy Sturm Graz Midtjylland na remisie trzy trzydzieści pięć. W Lidze Konferencji Anderlecht ogrywa Silkeborg za jeden sześćdziesiąt pięć, Austria Wiedeń remisuje z Beersheva za trzy czterdzieści pięć, Ballkani Kluż również remis trzy trzydzieści pięć, Fiorentina ogrywa R F S jeden dwadzieścia, no i mamy trzy remisy po kolei, Hearts z Basaksehir, Nicea z Köln i Słowacko Partizan. Dalej mamy wygraną Villarrealu z naszym Lechem Poznań jeden trzydzieści, Dwa remisy Bazylea z Piunikiem, Bobkowo za siedem osiemdziesiąt i Dnipro z Alkmaarem za cztery dwadzieścia pięć, również dobry kurs. Wygrana Molde z Gent jeden dziewięćdziesiąt pięć. Cztery remisy kolejne Shamrock Djurgården, Sivasspor Slavia, Slovan Żalgiris i Vaduz Apollon. Na zakończenie West Ham ogrywa Steauę Bukareszt za jeden trzydzieści. Kuponik królewski na puchary europejskie to wygrana Manchesteru City, Arsenalu i P S G. Do wyjęcia tysiąc dwieście dwadzieścia. Liga Typera to mecz Villarrealu z Lechem Poznań. Odpowiedź warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera, a typujemy do ósmego września do osiemnastej czterdzieści pięć. Ja zapraszam serdecznie do grupek V I P-owskich. Z piłki nożnej mamy V I P Standard, V I P Premium, a zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. No jak wiecie, rusza N F L, tak więc grupki z limitami już pełne, a możecie jeszcze dołączyć do standardu N F L, do grupy V I P-owskiej. Tak więc jeśli jesteście zainteresowani, to do środy zapraszam, żeby załapać się na pierwszy Game Week. Oczywiście drogą mailową sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Możecie również wspierać kanał, tam specjalne filmy dla wspierających. Właśnie pojawia się film dla wspierających tylko i wyłącznie z upgrade'owanymi kuponami do pucharów europejskich, a pod koniec tygodnia oczywiście będzie filmik specjalny z upgrade'ami do top lig europejskich. Dziękuję Wam za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszenia w kolejnych filmikach.